Halo, halo, cześć, dzień dobry i witamy was z Łotwy wraz z Adasiem.
No, witam serdecznie.
Kolejne zawody w Speedwayu, zobaczymy, jak dzisiaj nam pójdzie. Dzisiaj liczę, że będzie przynajmniej, przynajmniej tak półfinał dla nas obu. Ten bieg sobie już możemy od razu pominąć, a Jarek Hampel...
Pamiętasz, co ci mówiłem przed odcinkiem?
<laughs>
Że ja mam bardzo złe przeczucie na Łotwę. Ogromnie złe, ale ja nic nie udzielam się.
Znaczy, tro, trochę sobie pojeździłem, nie, nie zdobywam na pewno maksa punktów.
Zobaczymy z czasem. No i o wilku mowa.
O, proszę bardzo, Adaś pierwszy.
Sprawdzimy mnie od razu.
E, kurde, zapomniałem wyłączyć sobie Facebooka, więc będziecie słyszeli od czasu do czasu jakiś tam spam, ale mam nadzieję, że wam to nie będzie bardzo mocno przeszkadzać.
Pip.
Nie sprawdzajcie swoich, to, to do mnie akurat.
Hm, patrzymy je tam spam, uczę się.
<laughs> Ca cały odcinek, nie?
Na fejsie. Dit, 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 dit. Andreas Jonsson.
Dobra, ustawmy sobie tutaj ładnie Adasia, zobaczymy, jak, jak mu pójdzie. Nogi podkulone i... O, dobra, pojechał. Już myślałem, że nie pojedzie dzisiaj, ale pojechał.
Aj, za bardzo poślizg zrobiłem.
Nie, na razie nie idzie ci źle, no gonisz ich w każdym bądź razie. Pozmieniamy sobie kamery, popatrzymy z różnych perspektywów. Ej, tu ładnie. Już masz prawie trzecie.
Krzysztof Kasprzak. Krzysztof Kasprzak. Zajebiście, że się tak nazywa, ale ile razy to można się powtarzać, co?
No bo Krzysiu je zupę. No nie przegraj z dziką kartą.
<gasps> Kurwa!
Ładnie.
Ufart.
No nie. Ale tu ładne ujęcie złapało. Ja, mega.
Ale laga miałem.
No to ci powiem, że ten lag chyba ci bardzo mocno pomógł tutaj.
Fart. Jeden punkt. Kurczę, w ogóle przejechałem.
Ej, ale to jest dobry początek, bo z reguły Adaś się w pierwszym wyścigu musiałeś rozbić.
Dzika karta. Zero.
Ile masz ustawiony silnik?
trzynaście sto.
A no to mamy tyle samo.
Ciągle mnie blokował jebaniutki, więc trochę szkoda. Ale dobra, jest punkcik. To jest dla mnie nowość.
Dobra, teraz ja muszę powalczyć jakieś punkty.
Tak.
Zobaczymy, czy się coś tu uda wywalczyć.
Zaraz ich pierdykniesz na pierwszym zakręcie i gitara. Patrz, jak wziął ich bokiem. Dobra, oni teraz trochę też cię wzięli bokiem.
Hmm, trochę chyba za szeroko tam sobie odpuściłem miejsca, za dużo im dałem, żeby mogli tak podjechać.
Tamten gdyby mnie wtedy nie jebnął, to byłoby drugie miejsce na luzie. No ale dobra.
Kurde, chciałem tutaj tak ładnie jeszcze go pocisnąć do końca. Te słońce tu strasznie przeszkadza akurat. Ale mnie wystrzelił jak z procpa.
No. Dobrze, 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 dobrze. Fajnie, kurna, dobrze masz. Położył się na nim, a to, no to i ona są.
Mm, no nie daje się wyminąć.
Jeżeli pojedzie dwa zakręty dobrze, to nie masz szans z nim, ale tu trochę poślizgnął się i ten zakręt, jeżeli dobrze z niego wejdzie, to dobrze wszedł. Drugie miejsce.
Aj, zajebiście w niego wszedł, trudno.
No.
Dwa punkty, no nic, trudno.
No i dobrze zaczęliśmy.
Było, było blisko, ale początek mamy niezły.
Punkt i dwa. I Tai Woffinden jedziesz dalej.
Ej, od razu?
No tak, tak od razu.
Kurde, nie dadzą nawet odpocząć. Tu chciałem łyczka mocarnej herbatki zrobić, a tu nawet nie ma tego.
Nie ma. Mocarna.
I dzika karta, mój morderca jedzie ze mną, no kurde, trochę się cykam.
Mocarz. Ja go ostatnio wyjaśniłem. Był za mną.
No to fakt, zdobył zero punktów.
Teraz będzie chciał się pewnie odgryźć na tym i...
I mnie zabije.
Headshot. Nie wiem czemu, ale czuję tutaj headshota zaraz. O nie. Dzika karta poszedł ładnie. Zaraz zostaje zlinczowany.
Ale już mi odchodzi żagar. Uuu, ale mnie wyniosło.
O, ale szeroko.
Kurczę.
Dzika karta jest przed tobą.
No, będę miał ciężko tutaj, ci powiem szczerze. Nie wiem, czy w ogóle coś się uda tu już wywalczyć jeszcze te, te słońce, kurczę.
O, dwa razy szeroko. Dzika karta aż do góry koła podbiła.
Ej, co jest? Czemu ja tak szeroko wpadam w te, w te łuki? Nie wierzę.
Nie wiem. Dziwne. Wiesz o tym, że ostatnie... Nie, półtora krążenia masz to.
Mm, ale i tak jakoś nie mogę ich za bardzo dogonić.
No już. Last lap, kolego. Czy będą, będą punkty, czy nie?
Chyba jednak nie, bo tu mają już prostą i tu już easy.
Nie, za dobrze pojechali, dobra.
Mm.
Po punktach.
Niemalże idealny wyścig, kurczę. Jak mnie wyprzedzili, tak nic.
O kurwa, jakie czasy, pozdrawiam.
Ja pierdolę, to miał mój, miał lepszy czas niż mój rekord, pozdro.
Przecież ja mam sześćdziesiąt dwa zero dwa.
Bez szans. Nie ma opcji, żebym ja tutaj coś wywalczył z nimi, jak oni tak będą jeździć. Dobra, jedziesz.
Aha, to ten, to, to co ja sobie nabijałem te rekordy, że tak powiem, sam na treningu, to one się nie wliczają w to, co my mamy tutaj, tak?
Mhm. Mm-mm.
Szkoda. Bo tam miałem sześćdziesiąt z groszami, co nie?
Nie, to nie.
To ja się dziwię, czemu wszyscy mają jeden punkt.
No sześćdziesiąt dwadzieścia sześć.
Dobra.
Mm. Okej, zobaczmy, zobaczmy tutaj, ale no kurde masakra, ty jak mnie tam pomijali, to była jakaś, jakaś żenada, naprawdę.
Nic, absolutnie nic nie mogłem ich dogonić. Jak mnie odsadzili, to koniec.
Równy start całej czwórki.
O, ładnie, ładnie. Pięknie, no trochę...
Boję się ostatnio bandy, bo coś odbijam od bandy, to mnie gdzieś odbija bardzo szeroko. O, ale mnie wziął teraz.
Mm. Nie, trochę ta banda może niepotrzebnie, bo cię to spowolniło.
O, chujowo.
Mm, tu szeroko łuk ci poszedł. Ale tobie tak nie uciekają jak mi, kurczę. Mi jak uciekli, to już był, był koniec.
Ostatni.
U, banda.
A.
Ale ładnie. W sumie się utrzymałeś, nie jest źle.
Jason Doyle prowadzi od początku wyścigu.
Chujowo, no bo jak znów będę miał jakiś punkt czy coś, to lipa.
Znaczy no trzy wyścigi nam zostają, ja muszę już walczyć w tych trzech, ty też. W jednym pojedziemy jeszcze razem.
Już w ogóle. A, kur...
Oj, kurczę, czemu tak?
Tak blisko. Szkoda, szkoda. I te czasy od razu.
No bardzo, bardzo.
Te czasy są rozwalające po prostu.
Mm, sześćdziesiąt dziewięć, sześćdziesiąt dziewięć. A jak tylko my z nimi pojedziemy, będą mieli po sześćdziesiąt, albo nawet jeszcze mniej.
Szkoda, szkoda, bo... Jak mówiłem, będzie ciężko na tej Łotwie.
No łatwo widać. No patrz jakie czasy. Czemu oni takich czasów nie robią, jak my z nimi jedziemy?
No, no bo wtedy to byśmy mieli
O, jedziesz.
sześć sekund przewagi nad nimi, tak?
Dość easy.
O, ja jadę? Pozdro.
Mhm.
Nie wiem, będzie ciężko. Próbujemy.
No tutaj, no ja, nie, ja tu szans dużych nawet dla siebie nie widzę, tak szczerze mówiąc.
Tutaj...
Mm, fajnie, tylko nie tego kierowcę, tego.
Lipa.
Dobra, niech Krzysiu je zupę i pokaże, jak się jeździ.
Jadę dość silnymi zawodnikami, więc... O, jeszcze szeroko pojechałem.
O, już ci odeszli, cały, cały łuk prawie. Taki mocny, mocny start, odskoczyli dosyć mocno.
Chyba że coś będzie w podobie do twojego wyścigu.
No to będzie mega słabe, bo no kurczę, ostatnio byliśmy, przynajmniej jeden z nas do półfinałów, a tutaj co tu by się stało? Czyżby ta łatwa była aż tak...
Jest to bardzo długi tor i dość ciężki. Po łukach można zauważyć, że te łuki są bardzo, bardzo długie. A pierdolę, jeszcze mnie zajebie.
Mm. Uuu, ale na jednym kole ładnie żeś tam pojechał, fajnie, fajnie to wyglądało na tle tej bandy, jak tak lecisz, lecisz, lecisz i nagle jep.
Tak. Tak czułem. Ja już wiedziałem po tym. No nic. No ta no.
I patrz jaki czas!
Holder siedemdziesiąt nawet zaliczył.
<laughs> Holder siedemdziesiąt, dobra.
Tak, tak, kolego.
Pozdrawiamy bardzo serdecznie, na pewno.
Chciałbym, żebyś ty tak ze mną. No co no, no szansę mam, bo musiałbym dwa najbliższe wygrać, więc nie mówię, że jest fatalnie.
No tak, no to jest to, to taki, ale chyba teraz pojedzie, nie, teraz razem pojedziemy?
Nie.
Chyba tak. Nie? Nie.
Teraz jedziesz ty.
Mm, tak, bo ty tam faktycznie ty zostałeś.
Masz szansę, masz szansę, bo masz te dwa punkty. Ty dobrze, masz te dwa punkty, kurczę.
Tak, ale kurde, no ja się obawiam tego, żeby znowu mi nie uciekli. dwa, jeden, pięć.
I masz takich, no nie za bardzo ciężkich przeciwników, więc...
Mm, rywali nie mam jakichś mega wybitnych, ale, ale czerwony kask blisko tego.
Ja miałem ciężki start, więc myślę, że już koniec.
Muszę się tak mniej więcej ustawić, bo mnie lepiej nie chcę wyjechać.
Mm, czerwony.
Zobaczymy.
A swoją drogą na kolejny odcinek to już was bardzo serdecznie zapraszam na jutro do Adasia.
Zgadza się. Bo ty w sobotę, tak? Wydajesz?
Tak, jest dzisiaj sobota, nagrywamy właśnie parę minut przed ósmą.
No to tak, to ja w niedzielę. <laughs> Jo.
Ej, jak mnie wyprzedził.
Czy wyczuwam dla ciebie.
Nie, dobra, ja się, ja się biorę do walki z nimi, bo to nie będzie za różowo dla mnie, jeśli nie powalczę już z nimi teraz.
O, ładnie wjechałeś. To znów dwa punkty? Czy jeden? A może zwycięstwo, bo to jest jeszcze szansa.
Zrąbane słońce.
Kurwa, jest szansa. Wygra to, bo w dobrym miejscu jesteś. Dobrze.
Dobra, mam to.
Dobre, dobre.
Fu, ale ta końcówka trochę tam było walki, nie, nie powiem.
No.
Musiałem się porozpychać między nimi, trochę łokcie poszły, bolą, ale, ale się udało.
Dobra, mamy dwa.
No i te czasy dobijają.
Ty masz szansę.
Ja mam sześćdziesiąt dwa, a w następnym wyścigu nie jadą sześćdziesiąt siedem, no.
Dobra, jedziemy razem.
O, no dobra, to jak coś, to ja cię mogę puścić, nie ma problemu. Jak dla mnie, kumplu, możesz być pierwszy, ja mogę być drugi.
Szczerze, ważne, żebyśmy w ogóle dojechali do końca.
Łyczek, łyczek herbatki.
Ja bez łyczka. Jadę, jad, jedzie Jarek.
Okej.
Tak między nami.
No, twój morderca. Nie wiem, czemu chciałem na tabie sprawdzać przeciwników, nie? Jak w C S-ie.
No bo... A no jo.
<laughs>
<gasps>
Nie mów, że upadniesz. No nie.
Cześć.
Nie wierzę, ale...
Ja tak mówię, a położę się.
Nie.
Jeb, prosto we mnie.
No bo ty się położyłeś ciut przede mną, wiesz, ja chwilę później, kurde.
Wiem. No bo chciałem ściąć ten zakręt, żeby od razu mieć, bo jak mówię, pojadę szeroko, to już będzie po mnie.
No ja wiem.
Nie, tak jest po mnie jednak, kurwa.
Ej, ale zobacz, że oni nigdzie jak z nami startowali, nie startowali, że ich wyrywało na jedno koło.
Mm, no dobra, ale chociaż masz punkta, tak.
Tak, ale kurde lipa, bo nie chciałem cię tam trącić i sobie myślę, kurczę, widzę, że już się położyłeś, to sobie myślę, dobra, jeszcze sekundę i zaraz się e, też w tym zakręcie położę i będzie easy. A tu raptem jep i widziałem tylko, jak twoje koło na mnie wjeżdża już.
No wiesz, mówię, mówię tutaj jak pojechałem, nawet fajnie wyszedłem też z linii.
Aj, kurde, szeroko.
I mówię, to jest, to jest właśnie chyba ten moment, położę się, zetnę zakręt, może coś mi się uda. A tu. Cikus. No ja już wiem na pewno, że mogę się pożegnać z półfinałami.
No ja chyba Łotwy nie polubię na pewno, bo
Jedna wygrana, tak to. Wygrana.
Drugie miejsce i trzecie.
zero punktów i dwa punkty, tak. I teraz jeden punkt.
No i teraz jeden punkt.
Czyli wszystkie, wszystkie miejsca zaliczyłeś.
Kurde.
Ale chłopaki mieli czasy, które my możemy pomarzyć tylko.
No tak, ale... No niby, niby jeszcze, ale tu zobacz, Janowski ma dwa wyścigi, a ma, ma tyle sam punktów co ja w tej chwili.
Ja myślę, że ty masz szansę, bo nie wiesz, żebyś zero punktów w ostatnim biegu zdobył.
No nie wiem, nie wiem, nie, nie byłbym tego taki, taki pewien.
No, jak zdobędziesz zero, to może być problem. O.
Zobacz, padam bardzo mocno.
Zaraz będziemy wiedzieć. Ty będziesz miał dziewiętnasty, ja będę miał dwudziesty.
Mm.
Tak. <laughs> No i teraz najważniejsze, zdobyć punkt.
A ja, no nieźle. Dobra, Hancock, punkt. Doyle jedzie ze mną, jedzie ze mną. Jeśli będę przed nim, to będzie git. Pedersen, gdzie jest Pedersen? Nie widzę Pedersena, ty. Dobra, drugi był.
Będę jestem wysoko.
Mhm. Ja go szukam gdzieś tam przy końcu, a tu się okazało, że Pedersen jest drugi.
Za tobą jest tylko Jensen.
jedenaście punktów, sześć na równi ze mną.
Tobą jest Doyle.
No jedynie tutaj muszę walczyć o zwycięstwo, niestety.
Punkt. Punkt minimalny daje ci szansę. Dwa punkty to już jesteś chyba z pewnością w finale. A zwycięstwo to już wiadomo, co nie? Aha.
Dobra, najtrudniejszy przeciwnik dla mnie odpada.
Doyle.
Doyle się wyłożył.
Ty masz punkt na stu procentach.
Tak, tutaj tak.
Jeżeli dojedziesz do końca.
I najważniejsze, że Doyle go nie ma. Jeśli jeszcze będę przed Johnsonem, to już będzie git. Jensenem, sorry, nie Johnsonem.
Hop.
Ale spóźniłem ten start bardzo mocno tutaj.
Taśma w górę. Oj, o, ale tu dobrze pojechałeś. Na granicy, ale... No i myślę, że Pedersena będzie ci ciężko dogonić, ale masz szansę nad Jensenem.
No bym bardzo chętnie z nim trochę powalczył, bo...
No i wziął go. Wypchnął go, kurna, jebaniutki. Oj, szeroko, szeroko to. To masz szansę Pedersena łyknąć. Bo on też bardzo szeroko wchodzi teraz. Udało mu się. Pozdro, wygrał.
Dobra, to już chyba będzie gitara dla mnie.
No i tym oto akcentem mamy półfinał.
Czyżbym się wyrobił? Tak jest, mam półfinał, super. Uff, dobra, udało się.
On Doyle pomógł.
Doyle, Doyle dużo, dużo, dużo pomógł, bo się wypierdolsił się.
A dla mnie to ostatni wyścig w Łotwie. Że tak powiem.
Mm, niestety. No ale te, ten musisz wygrać.
Zobaczymy.
No ja nie widzę tutaj innego wyjścia niż Adaś na, na tym, na podium w, w tym wyścigu.
Bachelor.
No, masz Bachelora, Johnsona i Harrisa. No Harris chyba taki najtrudniejszy przeciwnik będzie. Jak na niego patrzy. Powiem ci, że na tej twojej kamerze ciężko, ciężko wyczuć łuki w ogóle, jak tutaj je łapać.
Ja właśnie czuję na tej swojej ładnie łuki. Nie patrz się kurwa na mnie.
No ja bym, ja bym nie umiał.
To się mogło źle skończyć.
Ale żeś tam ładnie, w moim stylu.
O ty chu!
What? Ło, ale wyratowane pięknie.
A! Nie ma, nie. O, jednak jestem.
Jesteś, jesteś, ładnie.
A, pierdykam, ale właśnie to jest najgorsze, że...
On pomotało tobą, jak nie wiem, ale... Uuu, ładnie. Niemalże idealnie, żeś to tak po samej tej, po samej tej kostce brukowej pojechał. Tutaj chyba to jest jakiś beton, coś takiego tutaj ogranicza ten tor.
Ale, ale ważne, że można na to wjechać.
Mm, najważniejsze, że delikatnie można to przyciąć. Nie mocno, ale, ale trochę można.
Kurna, tak fajnie jechałem, to mnie zepchnęli.
Ostatnie okrążenie, ostatni łuk, czy, czy będzie chociaż trzecie?
Nie ma szans. Nie, zepchnęli mnie na przykład tak.
Mm, szkoda.
Wielka szkoda, bo ładnie mi się jechało.
Było, było bardzo blisko, no. Nie powiem.
Zaskakująco jechało mi się bardzo dobrze.
Dobra, to mogę pominąć. Zobaczymy teraz tutaj.
Ale ja to już czułem, jak trenowałem.
Dobra.
Nie czuję w ogóle tego toru.
Oj, oj, oj. Dwa miejsca. Muszę być pierwszy lub drugi. Jadę w białym. No, z dwojga złego, ale zaryzykuję trzynaście dwieście. Zobaczymy. Może to mi odrobinę pomoże przy tych prostych, chociaż nie wiem. I znowu mam Pedersena. Dobrze, że Pedersen bardzo szeroko jeździ. To jest...
No. Można trochę pościnać.
To daje sporą szansę, żeby, żeby go tutaj sobie wyminąć.
Wystartowali. Thomas Jonasson traci pozycję. Nicki Pedersen na prowadzeniu. Łokieć w łokieć. Thomas Jonasson wyprzedza rywala.
No i zobaczymy. Pedersen i Hampel oczywiście tam na przedach. Ale poszedł pierdykaniec. Pozdrawiam teraz.
Tu się, tu się udało bardzo dobrze. Jeszcze tylko z Pedersenem, żebym mógł powalczyć, to mógłbym mieć...
Znaczy w tym momencie i tak masz finał, więc...
Tak, ale wolałbym, wiesz co, mieć jeszcze możliwość wyboru kasku.
No. Hmm, tam ci oczywiście już trochę na tyłach zostali. Tak być powinno. Pedersen walczy, ale że ściął. A, stro, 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 dobra.
O, za ostro troszeczkę, już myślałem, że dwa razy...
Znaczy, prób, prób, próbowałeś jak mogłeś, co nie? Ale nie ma szans już.
Mm, tutaj, no nie, nie do... Znaczy miałem tą szansę, ale je, jest, dobra, będzie, będzie finał.
Ważne, że masz drugie miejsce.
Ej, rekord pobiłem. pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt cztery.
O Boże, co to było?
On miał pięćdziesiąt dziewięć pięćdziesiąt trzy. No to nieźle.
No, trochę zaskoczyłeś mnie teraz.
No nie powiem, te czasy. Sam się zaskoczyłem, będę ostatni kask wybierał.
No nic. Kolejny finał z Kuba. Ja nie wiem, jak ty to robisz.
Aha, dostanę najgorszy z możliwych kasków.
Czerwony.
Dobra, ryzyk trzynaście trzysta. Zobaczymy, czy to mi pomoże. Czy trzynaście trzysta to będzie...
Ale Pedersen z Żagar to mają ładne punkty, więc...
Mm. No jeśli to wygram, to będzie naprawdę... To, to by było coś... Coś innego.
Ole, poszli ładnie. Ty też nawet dałeś radę tutaj. Pa, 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 patrz. Jebaniutki.
Za szeroko.
Ale dobrze, dobrze, teraz możesz wejść bardzo szybko.
Ale dobra, przy wyjściu będę miał bardzo dobrze.
I zewnętrzna zepchnął. Oj, oj.
No to uderzenie było kijowe trochę.
To było.
Żagar prowadzi. Tak.
Tak, zaskakująco.
Dobra.
Pedersen ostatni.
Żaga... Z Żagarem będę mógł powalczyć, jak tutaj dobrze wyjdę. Dobrze wyszłem w miarę.
Jest dobrze, dobrze.
Będzie git.
Dobra. Czyżby kolejne zwycięstwo na twoim koncie w Speedway Extra Lidze?
Kurde, ostatni. No nie wiem, może, ale tu będzie ciężko, bo to jest ostatni łuk.
I bokiem go wziął!
Jest!
Ha, ha, ha!
sześćdziesiąt jeden czterdzieści cztery i mam.
Ha, ha, ha! Ha, ha, ha!
Mam podium na Łotwie. Jest! Kurczę, no nie wierzę, że tyle, tyle trzeba było się namęczyć.
Nie mam pytań.
czternaście punktów standardowo, co zdobywam na Łotwie, więc nie było źle. Fajnie, fajnie, bo mimo, mimo ciężkiego wyścigu udało się wywalczyć te pierwsze miejsce. Ja wam bardzo serdecznie, ludziska, dziękuję za oglądanie. Już zapraszam do Adasia. Mam nadzieję, że u Adasia będzie też finał z jego udziałem.
To marzenie.
No ja tu byłem... Pie- Zobacz, po punktach powinienem być trzeci, patrząc. O nawet czwarty. Nie, trzeci.
Tak, trzeci, trzeci.
Trzeci, tak. A wyszło, że jestem pierwszy, więc ja wam serdecznie dziękuję za oglądanie.
Pedersen znowu.
Zapraszam bardzo serdecznie do Adasia i cóż, my słyszymy się w kolejnych odcinkach. Elo, elo, ludziska.
Cześć.